Hej wszystkim! Chciałabym Wam dzisiaj pokazać nowość, czyli nowe kredki od firmy Chameleon. Przyjmijmy może, że będę mówić na to kameleony, bo ta nazwa jest dość taka trudna do wypowiedzenia i po prostu ją spolszczę. Pewnie kojarzycie tę firmę z markerów, które przechodzą takim tonem z, najciem- z najjaśniejszego do najciemniejszego. I tym razem firma wypuściła kredki, które można powiedzieć, że są w takim podobnym klimacie. Kredki wyglądają właśnie tak. Przychodzą do nas w takim czarnym opakowaniu. Jest ono formatu mniej więcej A cztery, może troszkę dłuższe. Posiadają dwadzieścia pięć kredek, które mają pięćdziesiąt kolorów, czyli jak można się domyśleć, z jednej strony jest jeden kolor, a z drugiej strony drugi, także kredka podzielona jest na dwie części. Z tyłu opakowania rozrysowane są tak zwane swatche, czyli pokazanie, jak kolory wyglądają ze sobą. I rozrysowane są wszystkie kredki, tyle że są one tutaj zrobione chyba komputerowo, ponieważ nie widzę y, takich, wiecie, pociągnięć kredki. Producent nam tutaj też pokazuje, czego możemy się po nich spodziewać, ale może przejdę do tego, jak wyglądają w ogóle, czyli wyjmę je z opakowania. Jest to takie pudełko tekturowe w kolorze czarnym i tutaj ma napis firmy Color Tones. Z tyłu wygląda tak i jest zamykane na magnesik tutaj. Jak się puści, to po prostu się samo tak zamyka. Jak już otworzymy pudełko, to kredki wyglądają tak. Tutaj jest jeszcze ulotka, która opowiada nam również o tych kredkach. No i można zobaczyć, że tutaj jest taki mechanizm, który powinien działać w ten sposób, że jeśli go tutaj o, zawiniemy, to powinno się to ładnie złączyć i tak nam stać. Ja jeszcze tego nie rozpracowałam do końca, bo nie chciałabym, żeby to pudełko zostało rozwalone, bo jest ono w ogóle dość nowe i pewnie jeszcze się do końca nie rozpracowało, ale powinno to stać w ten sposób. Tutaj na razie mi się tak waha, więc na ten moment nie będę tego tak stawiać, tylko po prostu o, można położyć w taki sposób. Ta tektura jest dość mocna, więc myślę, że nie powinno się nic z tymi kredkami stać. No i tak wyglądają kolory. Możecie sobie tutaj zobaczyć. Tak samo na dole są swatche, tak zwane próbniki kolorów, pokazane jak, nie wiem, czy tu zobaczycie to w ogóle tak z daleka, pokażę Wam później na zbliżeniach. Kredki wyglądają właśnie tak, są podzielone na dwa kolory i wyglądają trochę tak szkolnie, ponieważ kojarzą mi się z takimi kredeczkami, których używałam w czasach przedszkolnych, szkolnych, były takie właśnie podwójne. Ważną kwestią jest dla mnie to, na jakiej bazie te kredki są zrobione. Niestety nie przeczytałam tego na ulotce ani na opakowaniu, jednak zagłębiłam się w ten produkt trochę bardziej i weszłam na stronę producenta czy na Instagram, już nie pamiętam. I tam właśnie producent pisał, że są one na bazie wosku, czyli można je w sumie porównać do Prismacolor Premier, ponieważ tamte kredki również są na bazie wosku.
Dobra, myślę, że to już chyba tyle na temat wstępu, nie będę tak przedłużać. Zapraszam Was teraz do zbliżeń na te kredki, trochę Wam poopowiadam o nich i podzielę się swoimi pierwszymi wrażeniami. No i także coś nimi narysuję. Więc zapraszam do dalszego oglądania. Przyjrzałam się trochę bliżej wymiarom pudełka i długość ma taką samą co wysokość kartki A cztery, natomiast szerokość jest trochę krótsza niż format A cztery. Jak widzicie, kredki się dobrze trzymają i każda ma swoją własną przegródkę, przez co po prostu nie wypadną nam z pudełka, nawet jak nim potrząśniemy. Tak jak wspominałam, każda kredka ma pasujące do siebie dwa kolory, jeden jaśniejszy, drugi ciemniejszy. Na każdej stronie napisana jest nazwa koloru, taki sam numerek, tak jak tutaj na przykład dwudziestka, no i jaśniejszy zero jeden, a ciemniejszy zero dwa. Tutaj jeszcze zbliżenie na wytłoczony napis na pudełku. No i tak jak mówiłam, w środku są również próbniki tych kolorów. Odpowiednio pod każdą kredką są odpowiednie swatche tych kolorków, które widnieją wyżej. I nawet jak nam się pomylą, to będziemy wiedzieli, gdzie wsadzić każdą kredkę, dlatego że ponumerowane są od jeden do dwudziestu pięciu i na każdej kredce znajduje się również ten numerek. No i tutaj widać, że próbnik raczej nie jest zrobiony komputerowo, tylko ręcznie. No i jeszcze demonstracja tego, że jak się porusza, to nic nie wypadnie i trzymają się naprawdę bardzo, bardzo mocno. Więc też do wyjęcia i włożenia kredki do pudełka trzeba użyć troszeczkę więcej siły niż do takich normalnych kredek, gdzie są wrzucone tak jakby luzem. Na wstępie mówiłam Wam, że kredki Chameleon są na tej samej bazie co kredki Prismacolor Premier, czyli na bazie wosku, dlatego chciałabym też porównać, jak będą wyglądać, raczej jak będzie wyglądać taka pigmentacja, kiedy nałożę się je na papier. No i tutaj wzięłam najciemniejszą kredkę, czyli czarną i jak widzicie, trzeba użyć troszkę więcej nacisku, żeby uzyskać jakiś tam ciemniejszy efekt. Oczywiście tutaj używam kameleona. Starałam się nakładać tyle, żeby uzyskać odpowiednio jak najciemniejszy, jak najbardziej możliwy ciemny kolor tą kredką. No i podpisałam ją odpowiednio literką C. No i teraz przechodzę do koloru czarnego z kredki Prismacolor Premier i tutaj już na pierwszy rzut oka widzimy pigmentację, jak się bardzo różni, naprawdę bardzo, jest taka głębia, że no szok. W porównaniu do tej kredki z Kameleona to jednak jest wielka różnica. Nakładałam ją również trochę krócej, nie, nie nakładałam po prostu aż tak dużo warstw. Także tutaj zdecydowanie wygrywa kredka Prismacolor. Kameleon trochę przy niej wygląda jak kolorek szary. Pomyślałam też, żeby zrobić test na innym kolorze i wybrałam do tego kolor czerwony. No i tak samo najpierw nałożyłam kredkę Chameleon, jak najwięcej warstw, żeby uzyskać odpowiedni kolor, no i później Prismacolor Premier w dość zbliżonym kolorze. No i w sumie teraz sami możecie zobaczyć efekty i porównać sobie właśnie te dwie, te dwa rodzaje kredek. W zbliżeniu widać to trochę lepiej, ale przy czerwonej nie jest aż tak źle, co przy kred-, kredce czarnej.
Chciałabym Wam je oczywiście pokazać w akcji, dlatego specjalnie do tego odcinka wybrałam sobie temat bardzo taki powszechny teraz, ponieważ siedemnastego marca weszła do kin Piękna i Bestia. Ja zamierzam na nią pójść, dlatego stworzyłam rysunek właśnie z plakatu do tego filmu. Oczywiście zdjęcie, z którego rysowałam, jak zawsze podam Wam w opisie. Niektórych fragmentów tego rysunku nie widać tutaj na kamerze, ponieważ rozładowywał mi się akumulator, dlatego że zbyt długo zajęło mi tworzenie tego rysunku, ponieważ to było jakieś dziewięć dziesięć godzin. W sumie siedziałam nad nim ze trzy dni, także w przerwach na doładowanie akumulatora również nakładałam kolejne warstwy, aby po prostu przyspieszyć ten proces. Co tutaj producent nam mówi na opakowaniu? No to na przykład, że są bardzo dobrze napigmentowane, z czym mogę się tak średnio zgodzić. Pierwsza warstwa, gdy nakłada się ją na kartkę, jest w miarę ok, znaczy no dobry jest kolor, natomiast kiedy nakłada się kolejne warstwy, to już ten kolor jest mniej napigmentowany. Piszę też, że są intensywne kolory. Tutaj mogę się zgodzić, bo są bardzo dobrze dobrane do siebie i są tak jakby można powiedzieć, że wszystkie. Są też takie różne odcienie szarości, są zielenie, niebieskie, róże i też są bardzo fajne kolory beżowe, czyli takie do skóry, to mi bardzo odpowiada. Tutaj może brakuje mi jakiegoś tam kolorku brązowego, takiego bardziej ciemnego niż tutaj są, ale tak ogólnie to myślę, że bardzo dobrze dobrali kolory. No i że w pięćdziesięciu kredkach mieści, znaczy w dwudziestu pięciu kredkach mieści się dwadzieścia pięć kolorów, to też jest bardzo fajny pomysł. Producent pisze, że kredki posiadają również taką ultra gładką konsystencję. I tutaj muszę się wypowiedzieć, że kredki Prismacolor Premier są w porównaniu do tych kredek bardzo masełkowate. Tutaj można by powiedzieć, że są takie na pewno bardziej twarde od Prismacolor Premier. Myślę, że też troszeczkę bardziej twarde od Polychromosów i bardziej konsystencją przypominają mi polikolory z Koh-i-Noora. Ale jednak posiadają coś takiego masełkowatego, ale nie jest to aż tak odczuwalne, co w przypadku Prismacolor. Producent pisze również, że są trwałe, że nie łamie się kredka i ma trzy przecinek osiem milimetra. Oczywiście wkład. Temperowałam te kredki już kilka razy i ani razu mi się nie złamała. Największe zużycie było tej jaśniutkiej niebieskiej i też aż, aż tak tego po prostu nie widać w opakowaniu. A no i jeszcze jest napisane, że są zatemperowane, czyli takie gotowe do użycia. W ogóle jak nimi rysowałam, to zapominałam, że po drugiej stronie jest również kredka za-, zatemperowana i czasem zahaczałam sobie na przykład o statyw, gdy rysowałam przez przypadek i, i też mi się nie złamała. To jest bardzo dobrze. Główną taką cechą tych kredek jest to, że po drugiej stronie kredki posiadamy kolorek ciemniejszy, odpowiadający i taki dopasowany do tego jaśniejszego koloru, żeby po prostu nie szukać w tym naszym zestawie jakiegoś koloru, który będzie pasował do przyciemnienia, tylko po prostu odwracamy kredkę i kolorujemy na ciemniejszy kolor.
No i też jak przy każdych kredkach, gdy przyciskamy lżej, jest jaśniejszy kolor, a gdy przyciskamy mocniej, jest trochę ciemniejszy. No i co do rysowania nimi po papierze, to do tego rysunku użyłam bloku technicznego, czyli takiego z w miarę gładką powierzchnią. Oczywiście dało się nakładać warstwy i to nawet dużo. Przy tym bardzo ładnie się blendują. Można oczywiście zapełnić powierzchnię do takiego pełnego krycia. No i kolory też super ze sobą wyglądają. No i widać, że gama kolorystyczna jest naprawdę starannie dobrana. No ale co tutaj jest nie tak? To niestety brakuje mi tutaj takiej mocnej pigmentacji kredek. Na przykład tak jak widzieliście przy czarnym kolorze. No nie da się za bardzo uzyskać takiej mega głębi, co dało się uzyskać przy Prismacolorach, a są one też na bazie wosku. No i w sumie to jedyne takie moje większe zastrzeżenie. Jeszcze muszę się przyczepić do tego, że kolory mam nadzieję, że starczą mi na trochę więcej niż na przykład parę miesięcy, ponieważ są one tylko w połówkach, więc są dwa razy krótsze niż zwykłe kredki. No ale gdy skończy nam się na przykład jeden kolor, a drugiego nie będziemy za bardzo używać, to też będziemy mieli za co złapać, więc też jest taki jakby plus. No i jeszcze tak, co do ceny, to za swoje Prismacolor Premier, które mają w zestawie czterdzieści osiem sztuk, czyli dwa kolory mniej, tyle że są dwa razy dłuższe, zapłaciłam y, około trzysta złotych. To przy kameleonach słyszałam, że ten zestaw pięćdziesięciu kolorów, czyli dwudziestu pięciu kredek, y, będzie kosztował w granicach tak dwustu złotych. Więc tutaj mamy tak około sto złotych mniej, dwie, dwa kolory więcej, jednak są to tylko połówki. No i teraz w sumie nie wiem, jak to porównać, bo jednak się trochę różnią. No ale co do opakowania kameleonów, to jest myślę, że bardzo dobre na przykład do wzięcia w podróż, ponieważ te kredki nam na pewno nie wypadną z tych swoich takich, wiecie, przedziałów. No i też myślę, że przez ten magnes nie otworzą się nam nigdzie w torbie i będziemy je mogli spokojnie przewozić. Nie powinny się też połamać, no i też mamy właśnie w takim malutkim opakowaniu aż pięćdziesiąt kredek, więc też nie zajmą zbyt dużo miejsca. Ok, jak już widzicie, zbliżamy się do końca rysunku. Tutaj możecie zobaczyć efekt końcowy. Oczywiście do tych białych kreseczek i kropeczek użyłam białego żelopisu, który na pewno też podlinkuję Wam na dole, tak samo jak kredki, jeśli już znajdę je w sklepach. A jeśli nie, to na pewno po jakimś czasie też Wam wkleję link. No i co? Bardzo fajnie mi się nimi rysowało. Zużycie widać tylko troszeczkę na tej jasnej kredce. No a sama praca myślę, że wyszła mi jak najbardziej ok.
Ok, to by było już na tyle w tym filmie. Dajcie znać, co sądzicie o moim rysunku i czy może planujecie zakup tych nowych kredek. Oczywiście, jeśli będą już dostępne w sklepach internetowych, to na pewno podlinkuję Wam w opisie. Więc rozwijajcie i zaglądajcie, zawsze warto czytać opisy. Więc myślę, że tym akcentem zakończę już dzisiejszy odcinek, także do kolejnego filmu i pa!
Ważne jest też dla mnie to, na jakiej bazie te kredki są zrobione. Nie przeczytałam tutaj na ulotkach niestety, z czego są zrobione, na jakiej... Ważną... <clears throat> Oczywiście, jeśli będą już dostępne na stronach sklepów internetowych, to na pewno niezwłocznie wpiszę Wam je w opis. Wpiszę Wam je w opis? Dopiszę do opisu. Do